Nabierasz odwagi do działania, sprawczości, wraca Ci radość życia, puszczają bóle ciała. Tworzysz lepsze relacje z dziećmi, z bliskimi, z rodziną, z rodzicami. Możesz się przytulić na przykład do kogoś, do kogo wcześniej po prostu był mur nie do przejścia. I generalnie jesteś bardziej pozytywną osobą, jesteś w wyższych wibracjach i przyciągasz przez to dzięki temu fajniejszych ludzi. Zmienia się Twoje otoczenie z czasem. Podczas takiego programu ze mną odkrywasz i transformujesz około stu przekonań, które blokują Ci życie, które są błędne, blokujące. Cierpisz przez te przekonania, tak? Więc docieramy do źródła, zmieniamy przekonania i pracujemy na wszystkich poziomach, na mentalnym poziomie, fizycznym, psychicznym i duchowym. Bo ja jako terapeutka holistyczna pracuję z ciałem, z podświadomością, z emocjami i z duchem, z perspektywą duchową. Dlatego to, co robię, jest skuteczne. Często trafiają do mnie ludzie, którzy lata, wiele lat chodzą na tradycyjne terapie, czy są rozwaleni po różnych przypadkowych sesjach, czy procesach, czy to po ustawieniach, czy po jakichś innych. Ja ich pomagam zintegrować, bo u mnie proces jest cały, jest początek, środek, zakończenie, integracja. Nigdy nie zostawiam kogoś po prostu z rozgrzebanymi emocjami czy problemem. Natomiast taki podstawowy pakiet to u mnie zawiera taki program sześć spotkań po dwie godziny. I odbywamy je co tydzień bądź co dwa tygodnie. I po tych sześciu spotkaniach Ty masz posprzątane emocjonalnie wszystko, co trzeba w Twoich relacjach. Bo idę z Tobą do źródła. Wiem, gdzie to źródło jest. Zazwyczaj u wszystkich jest w tym samym miejscu. Poza tym ludzie mają te same przekonania, podobne uczucia. Tak wynika z narzędzi, które ja stosuję, które praktykuję już wiele lat. I też wypracował mi się taki swój sposób, swoje narzędzia mam również, które naprawdę działają cuda. Program Czuję swoją wartość, transformacja życia poprzedza konsultacja. To może być bezpłatna konsultacja, czyli potrzebuję z Tobą przynajmniej porozmawiać telefonicznie czy online. Napisz do mnie, jeśli czujesz, że chcesz ze mną przepracować coś, co Ci długo ciąży, bo ja robię wielkie procesy. Ja robię terapię z lotu ptaka i robimy wszystko, co trzeba, bardzo szeroko i bardzo głęboko. I po moich